Dwa różne światy, dwa różne podejścia do polowania. Kojot i wilk. Choć żyją w podobnych środowiskach, ich styl życia i techniki łowieckie są zupełnie inne. W tym filmie zobaczycie, jak radzą sobie na dzikich terenach, jakie strategie stosują i co czyni każdego z nich wyjątkowym myśliwym. Ten wilk wszedł do niewłaściwego domu. Kiedy przekroczył próg, zaskoczyło go coś, czego się nie spodziewał. Pies stróżujący już na niego czekał. I co zrobił pies? Dał intruzowi lekcję, której ten nigdy nie zapomni. Albo raczej nie zapamięta niczego, bo pies go zabił. Wbił swoje ostre kły w jego szyję i zacisnął szczęki z całą siłą. Intruz nie miał najmniejszych szans. Powinien był szukać jedzenia gdzie indziej. Borsuk amerykański versus kojoty. Rzadkie spotkanie na śniegu. Dwa kojoty złapały borsuka i wydawało się, że to jego koniec. Ale uwierz, to tylko pozory. Prawda jest taka, że sytuacja się odwróciła i to kojoty stały się ofiarami. Jeden z nich uciekł, zostawiając drugiego samego w walce. Rozpoczęła się walka jeden na jednego. Jeśli nie wiesz, czym są borsuki, tracisz dużo, bo to niesamowicie silne stworzenia. Kojot nie był w stanie pokonać borsuka. Borsuk zaczął kopać w śniegu, a kojot nie miał siły, by ponownie zaatakować. Na koniec borsuk wkurzył się na obecność kojota i sam ruszył w pogoń. W naturze to siła woli często decyduje o przetrwaniu. Nawet kury nie mają szczęścia w starciu z kojotem. Zobacz tego kojota, który przeskakuje przez ogrodzenie i atakuje trzy kury. Jedna z nich, ta najmniej szczęśliwa, zostaje złapana. Zwróć uwagę, jak z całych sił próbuje się wyrwać, a jej pióra lecą wszędzie. Oczywiście inne kury nie zrobiły nic, by jej pomóc. Zostawiły ją na pastwę losu. Scena kończy się, gdy kojot odchodzi, niosąc zdobycz w zębach. W dzikiej naturze nikt nie czeka na pomoc. Kto przetrwa, ten żyje dalej. W tym mroźnym i zaśnieżonym krajobrazie owczarek niemiecki stoi na straży, broniąc własności swojego właściciela. Nie wie jednak, że w pobliżu czają się wilki, gotowe, by go rozszarpać. Na początku atakują go dwa silne wilki, gryząc jego ciało i próbując go zabić. Pies nie ma żadnych szans, nie wie co robić, a sytuacja pogarsza się, gdy nadchodzi trzeci wilk i dołącza do ataku. Z powodu brutalnej siły wilków lina, do której był przywiązany pies, pęka. Teraz, otoczony przez drapieżniki, pies nie ma drogi ucieczki. Bez względu na to, jak dzielny by nie był, nie ma szans w starciu z taką liczbą napastników. Wilki ciągną go w głąb śniegu i spokojnie ucztują na jego ciele. W pobliżu był też inny pies, który razem z owczarkiem miał pilnować terenu, ale ten jedynie wył, nie odważył się pomóc.
W samym sercu lasu duża i dzika wataha wilków otoczyła niedźwiedzia, ale ten niedźwiedź nie był zwyczajny i zaraz zrozumiesz dlaczego. Był niezwykle silny. Pomimo przewagi liczebnej wilków, niedźwiedź był czujny i nie pozwolił, by go powalili. Za każdym razem, gdy wilk próbował go zranić, natychmiast odpowiadał z ogromną siłą. W sytuacjach takich jak ta, jeśli niedźwiedź nie zachowa ostrożności, może to być jego koniec, bo liczba zwykle pokonuje odwagę. Ale niedźwiedź miał wyraźną strategię: bronić się i powoli oddalać, unikając większych obrażeń. Niestety scena urywa się w tym momencie, zostawiając nas w niepewności co do dalszego losu, ale jestem niemal pewien, ten niedźwiedź na pewno nie zginął. Spójrz szybko na tego mężczyznę, człowieka, który się nie boi, ma serce, jakiego naprawdę rzadko się spotyka. Stoi naprzeciwko całego stada wilków, trzymając w ręce tylko kij, którym próbuje je odstraszyć. Ale szczerze mówiąc, nie widzę tu tylko odwagi, widzę też szaleństwo pomieszane z odwagą, bo niezależnie od tego, jak silny jest ten człowiek, co by zrobił, gdyby wszystkie wilki zaatakowały naraz? To sytuacja na granicy między bohaterstwem a głupotą. Scena zaczyna się od tego, że kilka psów atakuje samotnego wilka, ale bardzo szybko sytuacja się odwraca i to on przejmuje kontrolę. Nagle psy przestają być agresywne, a wilk chwyta jednego z nich i pokazuje mu, kto tu rządzi, a reszta nic nie zrobiły, uciekły, zostawiając po sobie tylko wstyd, który będzie ich prześladował do końca życia. Ten moment udowadnia jedno: siła nie zawsze pokonuje odwagę. To naprawdę szokujące. Kto by pomyślał, że jeden wilk potrafi pokonać 5 agresywnych psów? Spójrz na tego odważnego psa. Złapał kojota i zabił go bez wahania, ale ofiara miała towarzysza. Ten drugi kojot postanowił podążyć za psami, może po to, by się wykazać, albo by pomóc swojemu przyjacielowi, który był już martwy. Pies rzucił ciało zabitego kojota na ziemię i natychmiast ruszył w pościg za jego towarzyszem. A przecież ten drugi powinien był uciekać od razu, gdy zobaczył śmierć swojego przyjaciela, bo jeśli psy go teraz złapią, zginie na pewno. Nie uwierzysz w to, co zaraz zobaczysz. Kojot wtargnął na podwórko domu, a jedynym psem, który tam był, był malutki chihuahua. I to nie wszystko. Ten piesek miał tylko 3 nogi, bo stracił jedną w wypadku. A mimo to sprawił, że kojot się wystraszył i uciekł z posesji. To niewiarygodne. Jego rozmiar i kalectwo mogłyby sugerować słabość, ale jego odwaga była niezłomna. Stanął naprzeciw drapieżnika i się nie cofnął. Naprawdę zazdroszczę właścicielowi tak niesamowitego stworzenia. Mały pies, wielkie serce. Czasem to wystarczy, by zmienić bieg zdarzeń.
Spójrz na te dwa wilki. Naprawdę wyglądają groźnie i nie znają pojęcia litości, gdy ruszają na polowanie. Przez cały dzień szukają ofiary, a gdy zauważyły królika, natychmiast ruszyły w jego stronę z wielkim apetytem. Nie zamierzały pozwolić mu uciec. Nie wiem dlaczego, ale wydawało mi się, że wilki nie poruszały się z zawrotną prędkością. Może dlatego, że zlekceważyły królika, mimo że króliki to bardzo szybkie stworzenia. Czarny wilk podszedł do sprawy poważnie i to właśnie jemu udało się złapać królika. Chwilę później dołączył jego towarzysz, który wcześniej zawiódł w pościgu. Razem zaczęli rozszarpywać ofiarę, która nadal żyła. Biedny królik powinien był się lepiej ukryć i nigdy nie pokazywać się tym dwóm wojownikom. Zobacz tego dzikiego kojota, który nagle zaatakował drapieżnego kota, ale pytanie brzmi, czy uda mu się go zabić? Kiedy kojot próbował go ugryźć, kot za każdym razem reagował z niesamowitą zręcznością i błyskawiczną szybkością. Po krótkim czasie kojot stanął naprzeciwko kota, zmęczony i zdezorientowany. Nie wiedział już, jak poradzić sobie z tym przeciwnikiem. Zaczął się zastanawiać, czy warto w ogóle kontynuować tę walkę i ostatecznie podjął mądrą decyzję. Odpuścił i odszedł. Choć kojot i wilk różnią się pod wieloma względami, obaj udowadniają jedno. Natura zawsze znajdzie sposób. Każdy z nich jest mistrzem przetrwania na swój własny sposób. A w dzikim świecie to właśnie różnorodność decyduje o sile. Nie zapomnijcie wesprzeć nas, abyśmy mogli dalej odkrywać piękno natury razem z wami.